Cześć, to jest krótka zapowiedź. To je, cześć, ja jestem Reku.
Reku!
To jest osiem dziewięć, a to jest Reku. To coś mi się stało i nie ma Reku.
No, ja jestem Dziu, ja, on jest Juice osiem dziewięć, ja jestem Reku, ja jestem Reku, lecz gram na koncie V T V jeden, chociaż że...
No,
E, e, chociaż że po prostu jestem Reku.
coś mi się stało po prostu.
A tak to jest króciutka zapowiedź, tak jak mój kolega mówił. E, no, na naszą Skyblocka. E, będzie, jak zaczniemy ten, jak zaczniemy grać, będzie oczywiście nasze piękny, y, ulubiony po prostu mob grinder. Wszyscy go lubią na pewno. Y, no i tutaj mamy jeszcze, będą tutaj pełne skrzynki.
Co go robię.
O, właśnie pełne skrzynki, pełne skrzynki, płyty, y, tutaj różne inne rzeczy i, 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 i tak, i w ogóle to jest mob grinder fajny, bo patrzcie, patrzcie jaki fajny, szybko się kopie, y, no i będziemy go używać bardzo często.
O, patrzcie.
Tutaj mamy plantację y, marihuany, y, <laughs> no, y, to jest bardzo krótka zapowiedź, tak. Jesteśmy na Skyblocku to i będziemy próbowali się dostać do mojej starej wyspy. No i takie coś robimy, że, że będziemy grać sobie na Skyblocku, a my co koniec zapowiedzi, pożegnaj się, Juice.
No.